Motanie lalek to kolejna propozycja Sędziszowskiego Domu Kultury na kreatywne i twórcze spędzenie przez dzieci czasu na wakacjach. Pierwsze warsztaty pod okiem kostiumerki Zespołu Pieśni i Tańca Rochy, instruktor Barbary Czeladki, odbyły się 18 lipca. Pradawne słowiańskie lalki motanki były formą talizmanu. Motane z nici i skrawków materiału wypełnione słomą, roślinami albo ziarnem miały strzec domowników przed złem, pomagać matkom w opiece nad dziećmi, ochraniać i wspierać gospodynię w prowadzeniu domu. Dziś własnoręczne wykonywanie lalek to doskonały pomysł na oryginalną, wyjątkową, jedyną w swoim rodzaju zabawę. Natomiast sam proces ich tworzenia niezwykle dobrze wpływa na rozwój dziecka.
Każde działanie ręczne to jest rękodzieło. Każda z tych laleczek jest inna, czyli każda jest oryginalna i każda jest takim swoistym rękodziełem. I tych technik, różnych sposobów robienia lalek jest dużo. Także to nie jest jeden, jedyny sposób, że można tylko tak robić. Każda się inaczej nazywała, ale można było różnymi sposobami stworzyć tą laleczkę. To jest też działanie takie na podświadomość, czyli poszukania w sobie dobrych rzeczy i wydobycia tego z siebie podczas tych prac takich z materiałem, z materią. To działanie na podświadomość bardzo fajnie wpływa tak kojąco na człowieka, a szczególnie na dzieci. Wtedy uruchamia się wyobraźnia.
Tak naprawdę każde dziecko jest w stanie wykonać własnoręcznie lalkę motankę. Liczą się chęci, trochę cierpliwości i wyobraźnia.
Jak umie się zawiązywać, no to już jest predyspozycja do tego, żeby zrobić tą lalkę, bo powstaje przez związywanie. Przeważnie materiały są naturalne, len, wełna, konopie, bawełna, związywane sznureczkami i ozdabiane koronkami, wyszukiwanie właśnie tych różnych pasujących do siebie i kolorów, i różnych struktur materiału, rodzajów i tak dalej, żeby stworzyć. Lalka jest wtedy gotowa, jak nam się podoba, czyli jak już ma te wszystkie elementy. No i ważne są te atrybuty lalek, które są wkładane do środka, w zależności od potrzeby, od przeznaczenia właśnie były wypełniane czy ziołami, kwiatami, suszonymi kwiatami.
Przeznaczenia.
Także były dawane te i zboża na dostatek i przyprawy, na przykład goździki, no były na bogactwo, ale też takie bogactwo niematerialne, takie bogactwa inne, duchowe.
Jedną z głównych cech wyróżniających lalki motanki jest to, że nie posiadają twarzy.
Lalki nie mają twarzy, żeby nie miały własnej tożsamości, bo one mają zadanie do spełnienia, czyli one mają działać, służyć ludziom, osobie, która jest obdarowana tą lalką, albo dla siebie.
Też nie mają twarzy, dlatego że twarzą lalki jest intencja, konkretna intencja, z jaką się robi tą laleczkę. Dlatego, że one były robione też w różnych życiowych takich momentach, dlatego miały różne intencje. No były takie na przykład narodziny dziecka, to było takie duże wydarzenie, czy ślub, to właśnie były już z intencją, żeby służyły w konkretnym celu.
Warsztaty z motania lalek prowadzone były już w Sędziszowskim Domu Kultury w ubiegłym roku. Przypadły wtedy dzieciom do gustu i większość z nich powróciła na zajęcia przy okazji tegorocznej akcji Wakacje z kulturą.
Byłam rok temu i mi się bardzo spodobało i nie wiem, ale lubię takie rzeczy właśnie.
Jestem pierwszy raz i moja siostra, jak tu była, to mówiła, że jest bardzo fajnie.
I chciałaś się o tym przekonać.
Tak.
I jakie pierwsze wrażenia z zajęć?
Fajne bardzo.
Czy motanie lalek to trudna sztuka?
Tak.
Trudna, tak? Co do tej pory udało ci się już zrobić?
Tak, główkę.
Dlaczego zainteresowałaś się tymi warsztatami?
W tamtym roku też byłam i w tamtym roku dopiero się nauczyłam robić te lalki i pomyślałam, że dziś w tym roku też będę robić lalki i nitkami i tu się właśnie nie szyje.
Czego ciekawego dowiedziałaś się dzisiaj, bo warsztaty rozpoczęły się od takiej małej, krótkiej prelekcji pani Basi. Co utkwiło ci w pamięci?
Bardzo różne są lalki, na przykład do nich się daje monety, kawałek ziemi. One są większość na szczęście. To są tacy przyjaciele, wszędzie się z nimi chodzi.
Kolejne wakacyjne warsztaty z motania lalek zaplanowano na 25 sierpnia. Zajęcia potrwają w godzinach od 10 do 12.